Ingerencji w nasze sprawy wewnętrzne.
Przykładowym każdy z przedstawicieli Rady Strajkujących. My cały jest pilnowana przez Organizację Narodów Zjednoczonych oraz przez nasz wspaniały rząd przebywający w Warszawie.
Takiej poważnej partii jak Prawo i Solidarność, że zapach stolca jest czymś dobrym.
Dobrze, ja krótko się wypowiem, panie redaktorze. Jeśli pan pozwoli, ja się krótko wypowiem. Ja jestem na każdym zebraniu partyjnym i pan prezes Jarosław Kaczyński nigdy tak nie mówił. A to, co wy robicie tutaj i to, co wy kłamiecie, to jest po prostu skandal.
Ale jak wcześniej wspominałem, proszę pana, jest to nagranie
Ja żegnam, ja idę ze studia, ja nie będę w czymś takim uczestniczył. Dziękuję.
Pan by mógł przestać z kartki czytać, to by na pewno panu pomogło.
archiwalne.
No, wyszedł. Trudno.
Do widzenia.
Dobra. Koniec IC, a teraz wstań na chwilę tą postacią, co? Także wstań. Nie no, fajne gacie. A wiesz, gdzie ja teraz idę?
Gdzie?
Do TVP idę zobaczyć, co się odwala. <laughs>
Because we are ending our program and what do you want to say for Poles what are watching this interview?
Today, in this modern world, I'm speaking to every Polish there is, especially the Catholic. The human life is the most sanctifying grace that God has given us, and we do not have the right to take it, no matter what the reason is. My dear brothers and sisters in Christ, it is gratefully important for us as believers to prevent what the devil has been asking for.
Ustaw nie będziemy przepychać w ciągu najbliższych 3 godzin 20 minut będzie jeszcze trwał nasz rząd. Później jest wotum. Wotum nie wiemy, czy przejdzie, czy nie przejdzie. Póki jeszcze jesteśmy rządem, chcemy dokonać tego, co możemy dokonać. Chcemy sprawić, by nasz rząd był rządem wolności, był rządem sprawiedliwości, był rządem prawa, był rządem osób, które wiedzą, co robią i czym się kierują, które znają swoje wartości.
Symbolem naszej niezależności gospodarczej i nie ulegniemy presjom z zewnątrz, które chciałyby narzucić nam obce rozwiązania. Jednym z takich zagrożeń jest polityka partii SNM. Niby partia z nazwy narodowa, ale to właśnie ona zdradziła Polskę i teraz idą do wyborów w komitecie z Ukraińcami.
Kadencji. Przystępujemy do pierwszego punktu, jakim jest odczytanie hymnu RP. Proszę wszystkich o powstanie. Panem Samsonem i jego partią, pomimo iż reprezentujemy inne interesy ideologiczne i państwowe, no my wybieramy Polskę, ale chciałem panu podziękować za to, że pan był. Informuję, iż czas na złożenie kandydatury wynosi